Siemano widzowie, dzisiaj to jest trzeci dzień, trzeci dzień nagrywania z serii Polski, która podbija Stany Zjednoczone, będą może problemem. Widzę, że tutaj Rosja się z kimś bije, z Chinami. To jest bardzo dobrze, bo będą się bić i bić i po prostu będą zmęczeni tą wojną, a my jeszcze mamy rozejm z Niemcami do... Już nie mamy. Wojna. I let's go. Lecimy z armiami niemieckimi. Mamy szansę. No, pokonani.
Oh my God.
Bierzemy całe Niemcy. Nie możemy więcej. Więc no, Szwajcarię na pewno, bo tam mają bardzo dobre tereny i w sumie zostawimy Niemcom Austrię i taki mały ogryzek prawdziwych Niemiec. Oczywiście asymilacja, no bo niby jak inaczej. Teraz Węgry. Wow! Wypowiadam wojnę Węgrom. Węgry już padają. No i Węgry padły. Znowu asymilujemy. I no, nasza Polska jest potężna. Potężna jest. No, więc przechodzimy teraz. Znowu poczekałem, aż no, zastopowałem, żeby, no, żeby wam nie marnować czasu. No, żeby wam nie marnować czasu. Wygrana z nim była bardzo łatwa. Biorę całą kasę i teraz idziemy na Włochy. Z Francją sojusz. Okej. Nie ma sprawy Włochy. Wygrywamy z Włochami, są bardzo łatwi. Iran mi wypowiedział wojnę. Gdzie jest Iran? Tutaj. Aha. Iran jest tutaj.
Koalicja. To odpalam na piątkę i moja armia daje na utrzymanie obrony. To koalicję zaraz powinniśmy wygrać. No ale nie wydaje mi się, no. Trudno będzie. Z Włochami wygrywamy, ale z koalicją już nie bardzo. Ale trzeba pierwsze im wojska wybić. Bo po prostu oni mają za dużo wojsk różnych wszystkich i moje armie tak latają. Robię sobie atomówki i zrzucam bombę atomową i na Włochy, na Rzym. Dyscyplina, bo ciężko jest z tą koalicją. A jak przegram koalicję, to pewnie wszystkie państwa, które podbiję, by zostały pewnie uwolnione, więc nie chcemy tego, ale koalicja coraz bardziej jest wygrywana przez Polskę, czyli przeze mnie.
Wow.
No, mam sterowanie przez A I, bo no sam bym sobie z tyloma armiami nie dał rady. Ale jak mam taką armię i sztuczna inteligencja, boty prowadzą, to jest git. Włochy pokonane. Włochy są zabierane. Nie mogę całych. To ja bym sobie tutaj to jeszcze odpuścił i to wziął tutaj. Mm, ale żeby Rzym wziąć na pewno. No i git. No więc wygrałem tą wojnę już. Więc weźmiemy sobie cały Iran, bo innych państw niestety nie mogę wziąć. Więc bierzemy sobie caluteńki Iran. Caluteńki. I z Iranu nic nie zostanie. Iran pokonany. Gdzie jest moja armia teraz? O, tutaj do Warszawy. Jedna już idzie do Warszawy. Druga też. Trzecia tak samo. I asymilacja, asymilacja no, będzie bardzo droga. No ale no, tysiąc golda nie zabrakło.
Więc z bardzo dużo ma państwami się biję, oprócz wszystkimi, no wtedy co sąsiadowałem, to, to ze, znowu koalicja. Koalicja za koalicją. Znowu koalicja. Ja sobie ulepszę akademię wojskową lepiej. Ale wydaje mi się, że to wygram. Więc pokażę wam te walki. Gdzie tu się jakoś bije. Przegrywamy. Najemnicy. Nie opłaca mi się najemników brać. Zaraz pewnie się odbijemy, ale... Armia. Co wy robicie? pięćdziesiąt na minusie jest. Armia. Gdzie są moje? Ile mam armii? Cała armia. Nie mam generała w jednej. Kurde, ciężko to dla mnie wygląda. Bo ostro przegrywam. Ale po coś są atomówki. <laughs> I Indie też będą mieli przesrane. Atomówki im na stolicę rzucam. Tylko gdzie oni mają stolicę? Tu gdzieś, o, no. Bang. Stolica zbombardowana. Teraz no przegrywamy. Ale zaczynamy się odbijać. Mamy mnóstwo zapasu, u, że się rekrutuje. Mamy mnóstwo o, kasy, wszystkiego. Więc powinniśmy to wygrać. I to przegrywaliśmy w jednym momencie siedemdziesiąt pięć chyba na minusie, teraz przegrywamy tylko dwa. Oj, osiemnaście, siedemnaście. No ciężko. Mam dużo kasy, więc pobawimy się w bombardowanie. Turcja też bierze w tym udział. No to świetnie. Bombarduje stolicy, stolice różnych państw. Tu stolica.
Stolica, gdzie oni mają stolicę? Tu Indią. Dookoła stolicy i stolicę. Pyk, ale już nie mamy atomówek, to nie zbombarduje. Wygląda to już nie jest tak źle. Szarża. No już wygrywamy tą wojnę. Znowu wygraliśmy następną koalicję, tym razem przeciwko Indiom. I Indię bym sobie z chęcią zakosił, bo no tutaj no są całkiem dobre też tereny. Ja sobie je z chęcią przygarnę. No tu w dół pójdziemy. Wszystko zabierzemy Indiom. I dzisiaj, że było dużo podbojów, dużo Azji podbiłam. Bo i Iran, i Indie teraz, które też były duże inne i kilka innych państw podbiły. Teraz już tak palcami to będę, żeby nic nie pominąć. Tutaj jakaś wysepka. Może gdzieś indziej. Więc bierzemy Indię. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, ale jeszcze ogarniemy państwo sobie, widzowie. I jako że mój kanał się dopiero rozwija, to bardzo fajnie by mi było, gdybyście zostawili lajka w górę i subskrypcję. I dla was to jest jedno małe kliknięcie, a mnie to wspiera bardzo mocno. Więc proszę, naciśnijcie ten czerwony przycisk. I to w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle.